Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym stroju dnia. Dzisiaj chciałam Wam pokazać, co mam na sobie. A więc zdecydowałam się dzisiaj na trench z Zary. Kupiłam go w outlecie Tunex. Klasyczny, bardzo fajny. Zdecydowałam się na kolor beżowy, dlatego że bardziej w brązach i zieleniach nie będzie mi do twarzy, więc zdecydowałam się na taki lekko kremowy płaszcz. Potem mam bluzkę z mango w kolorze kremowym z takim granatowym tutaj pasem po środku. Do tego mam zwykłe czarne rurki klasyczne z H and M-u i moje nowe szpilki z Elilu z taką fajną złotą ozdobą przy kostce. Tego wszystkiego to jest, mam nową torbę z firmy Horus, mojej ulubionej. Jest to żółta torba tutaj na takim złotym łańcuszku, tutaj z takim zapięciem. Mi się podoba. Idealna będzie na lato, nadająca się do każdej stylizacji, nadaje takiego lekkiego smaczku każdej takiej zwykłej, klasycznej stylizacji. Do tego wszystkiego mam zegarek złoty z Kane i dwa pierścionki z H and M-u i ten malutki z River Island. Więc tak prezentuje się mój strój dnia. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.